W ramach programu rewitalizacji Ostrowca Świętokrzyskiego Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki dostała w tym roku około osiemset tysięcy złotych na realizację czterech zadań. Trzy z nich są już zakończone i służą mieszkańcom. Natomiast do końca sierpnia będzie wykonane ostatnie zadanie, czyli plac zabaw na osiedlu Rosochy. Pierwszym zakończonym zadaniem był remont parkingu, położenie nowego chodnika, wykonanie nowych wejść do klatek oraz wyremontowanie schodów prowadzących na parking przy bloku numer pięć na osiedlu Ogrody. Zarząd Spółdzielni Krzemionki z przekazanych przez prezydenta miasta środków z puli, jaką gmina otrzymała na realizację programu rewitalizacji, zlecił także poprawienie infrastruktury na osiedlu Rosochy. W rejonie bloków od trzydziestego piątego do czterdziestego czwartego powstało więc około sześćdziesięciu nowych miejsc postojowych, wybudowano łącznik z ulicą Ogrodową oraz wyremontowano uliczki osiedlowe w rejonie tych bloków. Na osiedlu Rosochy wybudowano siłownię wyposażoną w różnego rodzaju urządzenia do ćwiczeń i rekreacji. Na realizację czeka jeszcze plac zabaw. Gmina szykuje się jeszcze do drugiego etapu rewitalizacji. Obecnie odbywają się spotkania i konsultacje z mieszkańcami. Prezes Mirosław Kaczmarczyk nie ukrywa, że Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki jest zainteresowana uczestnictwem w tym projekcie. W tym przypadku planowane jest zgłoszenie do programu rewitalizacji remontu osiedlowego domu spółdzielczego Malwa. Wniosek ma zawierać również zagospodarowanie terenu koło bloku numer sześćdziesiąt dziewięć oraz budowę boiska, placu zabaw i siłowni w sąsiedztwie bloku numer sto. Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki zleciła termomodernizację kolejnych bloków. Docieplone zostaną budynki mieszkalne na osiedlu Rosochy oraz Patronackie. Na osiedlu Patronackim w budynkach dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem realizowany będzie drugi etap dociepleń. Termomodernizacja rozpoczęła się bowiem w roku ubiegłym. Prace zaplanowano na dwa lata. Odnowiona zostanie elewacja balkonowa. Remont ruszy w sierpniu i potrwa do końca listopada. Remonty bloków na osiedlu Patronackim będą kosztować pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych i zostaną pokryte z funduszu remontowego w tych nieruchomości. Aktualnie prowadzone jest docieplenie bloków numer jedenaście i dwanaście na osiedlu Patronackim. Nieruchomości te zostaną kompleksowo odnowione. Zakres prac na tych budynkach obejmuje kompleksowy remont balkonów, daszków, wiatrołapów oraz gzymsów. Kilka tygodni temu Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki zakończyła remont na budynkach piętnaście i szesnaście na osiedlu Patronackim. Tam, zgodnie z planem, zrealizowany został drugi etap termomodernizacji. Ten zakres robót na osiedlu Patronackim będzie kosztował około dziewięćset tysięcy złotych i, co warte podkreślenia, w całości będzie sfinansowany z funduszu remontowego spółdzielni. Poprawa standardów w blokach mieszkalnych na osiedlu Patronackim to nie jedyne prace zaplanowane w tym sezonie.
Rozstrzygnięty został przetarg na docieplenie budynków numer dziewięćdziesiąt dziewięć i sto na osiedlu Rosochy. Zakres będzie tak duży, że Zarząd Spółdzielni Krzemionki zaplanował ich realizację na dwa lata. W ramach tego wykonana zostanie naprawa balkonów, wymieniona stolarka w częściach wspólnych, czyli na klatkach schodowych i piwnicach, zamontowane zostaną nowe drzwi wejściowe do wiatrołapów i oczywiście docieplony budynek. Prace ruszą nie wcześniej jak w drugiej połowie września. Na pierwszy etap zaplanowano około czterdzieści procent przewidzianego zakresu prac. Na poprawę estetyki i standardów w bloku na osiedlu Rosochy będzie przeznaczony milion sześćdziesiąt tysięcy złotych, również z funduszu remontowego tych nieruchomości. Na ten rok zaplanowany jest także remont elewacji budynku administracji. Zadanie ma kosztować sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych i będzie sfinansowane z nadwyżki finansowej. Na takie przeznaczenie części oszczędności zgodzili się członkowie spółdzielni podczas walnego zgromadzenia. Ponad pięćdziesięcioro dzieci w wieku od siedmiu do dwunastu lat uczestniczyło w letnim wypoczynku zorganizowanym przez Osiedlowy Dom Społeczny Malwa. Półkolonie przebiegały w dwuturnusach po pięć dni. Dla ich uczestników przygotowano szereg atrakcji. Były więc zajęcia muzyczne, ruchowe i plastyczne w gościnnych murach Malwy. Dzieci pod okiem instruktorów uczyły się sztuki origami oraz tańca hip-hop. Szczególną frajdą okazały się zajęcia z podstaw robotyki, gdzie poprzez zabawę poznawały tajniki programowania. Dzieci odwiedziły również Fikoland, a po zabawie czekała na nich kulinarna niespodzianka – jedzenie pizzy w pizzerii Primo. W czasie pięciodniowego wypoczynku odbyła się także wycieczka do gospodarstwa agroturystycznego Norberta Januchty w Dębowej Woli. Wycieczka za miasto sprawiła dzieciom wiele radości. Były więc pieczone kiełbaski, zjeżdżanie z dmuchańca i zabawa w basenie z piłkami, a także wspinaczka po drewnianym domku. Dzieci po kilku godzinach zadowolone wróciły do Ostrowca. Na ostatni dzień półkolonii uczestnicy przygotowali dla swoich rodziców niespodziankę. Był to dziecięcy pokaz mody. Każde dziecko zaprezentowało dowolną stylizację, co zostało nagrodzone gromkimi brawami.